Rachmistrz i Rewizor nexo, nexo PRO. Obsługa pojazdu w zapisach VAT zakupu. W programach księgowych InsERT nexo, nexo PRO wprowadzona została obsługa pojazdu w zapisach VAT zakupu. Nowość polega na możliwości wyboru kartoteki pojazdu w formularzu zapisu VAT zakupu. Kartotekę pojazdu można wyszukać, wpisując numer rejestracyjny lub nazwisko właściciela. Wciskając klawisz F2 można uruchomić listę wszystkich kartotek pojazdów zapisanych w programie w celu wybrania właściwego pojazdu. Na formularzu widoczna jest nazwa, numer rejestracyjny oraz ewentualny właściciel pojazdu. Wystarczy wprowadzić kwotę z rachunku, a zapis VAT zostanie odpowiednio przeliczony. Wybór kartoteki powoduje automatyczne ustawienie parametrów odliczenia VAT, a także procentowego ujęcia wydatków w kosztach. Warto dodatkowo wspomnieć, że gdy zapis VAT tworzony jest do wprowadzanego rachunku za eksploatację pojazdu, kartoteka pojazdu w takim powiązanym zapisie uzupełniana jest automatycznie na podstawie rachunku. Brane są wówczas pod uwagę parametry odliczenia pojazdu w celu prawidłowego wyliczenia wartości na zapisie VAT. W module Ewidencja VAT zakupu dodano także kolumnę wyświetlającą pojazd powiązany z zapisem. Pozwala to sortować oraz filtrować po kartotece pojazdu zapisy VAT związane z eksploatacją pojazdów.